Zapraszamy już na koncert galowy czwartego Ogólnopolskiego Festiwalu Pieśni Legionowej z udziałem dzisiejszych laureatów oraz zaproszonych gości.
Wokalistom towarzyszyć będzie zespół muzyczny pod kierownictwem znakomitego pianisty, kompozytora i dyrygenta pana Krzysztofa Jaszczaka. Panu Krzysztofowi towarzyszyć będą pan Rafał Grząka, znakomity polski akordeonista, oraz Adam Bardowski, młody, niezwykle utalentowany klarnecista. W pierwszej części usłyszycie Państwo następujące utwory. Ułani, Ułani w wykonaniu Izabeli Karczewskiej, następnie Siwy Mundur w wykonaniu Elizy Graska, następnie Białe Róże w wykonaniu Zofii Sydor i na zakończenie tej części koncertu W suterynie daleko za miastem w wykonaniu Joanny Polkowskiej.
Zapraszamy Państwa do wysłuchania koncertu.
Ułani, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa za wami ułani polecieć gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Już strzelecki siwy mundur i karabin dali, więc matczyną ręką jeszcze dałam mu medalik. Nie potrafię go zatrzymać i choć serce boli, wiem, że trzeba, aby poszedł wyrwać nas z niewoli. Panno jasna, bez twej łaski na nic tarcze i pancerze, i fortece runą w gruzy, i bezbronni są żołnierze. Litościwa wstaw się pani, tam do najwyższego tronu, za mym chłopcem, który idzie, który idzie do legionów. Za mym chłopcem, który idzie, który idzie do legionów. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
W suterynie daleko za miastem, w suterynie, gdzie nędza i głód, nad niewielką kolebką niewiasta tuląc dziecię nuciła do snu. Śpi, syneczku, śpi, laleczko, mama pobiegnie po mleczko, nakarmi, napoi cię. A dobry Pan Bóg w niebie da, że wychowam ciebie, aj luli, luli, synku mój.
W drugiej części usłyszycie Państwo następujące utwory. Już mi raz zabrali Wilno w wykonaniu Dominiki Kur, Orlątko w wykonaniu Aleksandry Wajda i W suterenie daleko za miastem w wykonaniu Patrycji Niedziółka z towarzyszeniem na pianinie Kacpra Jastrzębskiego.
Powiedział mi pan, proszę pana, przedwczoraj nawiasem w rozmowie, że pan ma już dość, proszę pana, tych piosenek o Wilnie i Lwowie, że to wspomnienie zbyt boli, że czas skończyć raz z tą udręką. Być może, ale czy pan mi pozwoli, że na to odpowiem piosenką? Już mi raz zabrali Wilno, już mi raz zabrali Lwów, ale z serca mi nie wyrwą moich dwóch najmilszych słów. Zrabowali mi już sporo z moich snów i moich łez, lecz tęsknoty nie zabiorą, bo tęsknota we mnie jest.
O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi, mamo, chwal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O nie płacz nad twym synem, że za ojczyznę padł. Z krwawą na kurtce raną odchodzę dumny w dal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. W suterynie daleko za miastem, w suterynie, gdzie nędza i głód, nad niewielką kolebką niewiasta, tuląc dziecię, nuciła do snu. Śpi, syneczku, śpi, laleczko, mama pobiegnie po mleczko. Nakarmi, napoi cię.
A dobry Pan Bóg w niebie da, że wychowam ciebie. Aj, luli, luli, synku mój. Lat dwadzieścia minęło spokojnie, syn jej wyrósł, robotnik i zuch. Po ulicach wieść krąży o wojnie, na warsztatach niepokój i ruch. Syn powraca do domu zmęczony, mówi: mamo, ja idę na bój. A gdy usnął tą myślą dręczony, matka jak niegdyś nuciła do snu.
Wystąpią przed Państwem pani Aleksandra Okrasa-Wachowska, solistka reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego oraz pan Wojciech Bardowski, nagrodzony wieloma medalana, medalami i odznaczeniami, z których najwyżej ceni sobie medal ministra kultury zasłużony dla kultury polskiej. W wykonaniu tych artystów usłyszycie Państwo trzy utwory. Wojenko, Wojenko w wykonaniu pani Aleksandry Okrasa-Wachowskiej, następnie O mój rozmarynie w wykonaniu pana Wojciecha Bardowskiego i na zakończenie tej części w duecie pani Aleksandra i pan Wojciech zaśpiewają Maki. Zapraszam Państwa do wysłuchania.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani?
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Hej dziewczyno, hej niebogo, jakieś wojsko pędzi drogą, skryj się za ściany, skryj się za ściany, skryj się, skryj, skryj się, skryj.
Ja myślałam, że to maki, że ogniste lecą ptaki. A to ułany, ułany, ułany. A to ułany, ułany, ułany.
Strzeż się tego, co na przedzie, tam na karym koniu jedzie oficjera, oficjera, strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż.
Jeśli mu się wydam miła, to nie będę się broniła. <laughs> Niech mnie zabiera, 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 niech mnie zabiera, zabiera, zabiera.
Wyróżnienie i nagrodę specjalną gospodarza festiwalu, pani burmistrz miasta Ząbki, w postaci profesjonalnego mikrofonu wokalnego oraz dyplom otrzymuje pani Dominika Kur. Nagrody wręcza pani burmistrz miasta Ząbki Małgorzata Zyśk. Brawa. Wyróżnienie oraz nagrodę specjalną w postaci czeku o wartości tysiąca złotych ufundowaną przez panią poseł Rzeczypospolitej Polskiej Bożenę Żelazowską otrzymuje Eliza Graska, a nagrody wręcza pani poseł Bożena Żelazowska. I jeszcze pani burmistrz tutaj ma niespodzianki od siebie. Dwa równorzędne wyróżnienia oraz nagrody w postaci czeków o wartości tysiąca złotych otrzymują Joanna Polkowska i Patrycja Niedziółka. Nagrody wręcza prezydent miasta Pruszkowa, pan Paweł Makuch. Trzecie miejsce oraz czek o wartości dwóch tysięcy złotych i pamiątkowy dyplom otrzymuje Zofia Sydor. O wręczenie nagrody poproszę panią wójt gminy Jakubów, panią Hannę Wocial. Drugie miejsce otrzymuje Izabela Karczewska. O wręczenie nagrody proszę panią burmistrz miasta Kobyłka, panią Edytę Zbieć. Czek o wartości trzech tysięcy złotych, pamiątkowy dyplom i garść niespodzianek ufundowanych przez organizatorów festiwalu. Statuetkę w postaci wzlatującego ku wolności orła autorstwa znanego rzeźbiarza Stanisława Motyki. Pierwsze miejsce i Grand Prix czwartego Ogólnopolskiego Festiwalu Pieśni Legionowej oraz czek o wartości pięciu tysięcy złotych otrzymuje Aleksandra Wajda, która przyjechała do nas z Przeworska.
O wręczenie nagród proszę organizatorów czwartej edycji festiwalu, panią burmistrz miasta Ząbki Małgorzatę Zyśk i panią Zofię Paczuską, prezes zarządu Stowarzyszenia Edukacyjnego Ziemi Węgrowskiej. Szanowni Państwo, czwarty Ogólnopolski Festiwal Pieśni Legionowej Ząbki dwa tysiące dwadzieścia. W setną rocznicę Bitwy Warszawskiej uważam za zamknięty.